Witam wszystkich serdecznie. Kolejny film, kolejne nowe szanse. Tym razem jestem z Krzychem, Wejherowskie Wykopki. No teraz się nazywa Necel Poszukiwacz. Wbijajcie do niego na kanał. Jesteśmy niedaleko Wejherowa, na opuszczonym takim już gospodarstwie. Właściciel nie żyje, z tego co Krzychu się dowiedział. No i będziemy tutaj penetrować ten teren, zanim te obiekty zostaną zburzone, a ma to nastąpić już niedługo. Lecimy! O, teraz wbijam do środka. Taki mały urbek z tego miejsca.
Nie, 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 nie.
O, Krzychu już znalazł zabawkę. Co tu?
Tu żury.
Opona od jakiegoś traktora.
Tu żury koczowali na
No, na bogato.
To żurka na.
Kurde, ale śmietnisko. Jak śmierdzi. A, do góry nie wejdziemy. Tu już, tu już był pożar nawet w środku. Żury się grzały. <laughs> Ale syfilis. No, kolekcja się powiększa. Jest toporek od Brodatego, pozdrawiam. I tutaj od Krzycha, Necel Poszukiwacz, właśnie wjechał szpadelek, który ostatnio znalazł w lesie. On podejrzewał, że jest to saperka albo jakiś strażacki. Moim zdaniem to jest po prostu szpadel wojskowy z przeciętym trzonkiem.
Jo.
Tak to wygląda, że to jest ewidentnie jest przecięte.
Takie wiesz.
No, nadamy temu drugie życie. Myślałem, żeby taki kanisterek, który ostatnio robiłem pięciolitrowy, to tym razem dwudziestolitrowy doposażyć w siekierkę i w tą łopatkę. Może być ciekawie. Bek, szczotka, pasta, zimna woda. <laughs> Pasta, znaczy tubka jakaś tu.
Bo trzeba było ze mną, ze mną nie jechać.
O, takie kółeczko. A cóż to takiego? Nie wiem, zapytam Krzycha, później zrobi się I D.
A co to za gówno?
O, drucik na wierzchu. Makaron, szakaron. Pozdro, brodaty. O, tu jest miękko. Ale jest sygnał.
No tak dziwnie trochę. O, mamy tu. Co to jest? No, jakiś szajs. Liceps. O co to? O co to jest? <laughs> Jest czy nie jest? Wydawał się lepszy ten sygnał. Tu gdzieś jest. A taki mizerny, taki słaby jak no. <laughs> Co to jest? No to jest zagadka teraz. To jest chyba od mebli uchwyt. <laughs> Z początku tak sobie myślę, o kurde, fibula. Nie, nie, to nie jest miejsce na tego typu fanty. Dobra. Zawsze. Co to? Obrączka. Od gołębia. A Krzychu chyba coś trafił. A tam kuca. <laughs> Dobra, tam była fibula kaszubska, a tu będzie kaszubski pieniądz. Pewnie. No, coś tu jest. Hmm. Ale tak wyglądał na początku, wiesz, zawał serca, nie? Mówię, jest fibula, będzie i siano.
<laughs> I tak się głęboko naorać za kolejnym polmosem. A wiesz, Krzychu, jak mówi Mustafa, nie?
Siema! Że co?
Jak Mustafa mówi, kto wy...
No, no, no.
Wygrałem konkurs na pierwszą monetę.
Właśnie. dziesięć groszy, ale jest, nie?
Simplex tu odwala dyskotekę przez tę linię.
Ale ja też mam.
Idziemy dalej. O, tu coś. No, jakieś szyjka z korkiem od jakiejś buteleczki po lekarstwach. Tu będę chyba co miał. Ja ci nie powiem.
I drucik na wierzchu.
A ja będę co miał fajnego. <laughs> Ale ja ci nie pokażę, Krzychu. A mam czy nie mam? Sam siebie oszukałem?
Ja dzisiaj nie, ja stawiam, że ja dzisiaj nie będę miał dnia, ja żadnej monety nie znajdę.
Gdzieś tu jest.
Chociaż nie wiadomo w sumie.
Nie samymi monetami człowiek żyje.
Mógłby być Rolex.
<laughs> No. O, ja mam. Co ja mam? Nie wiem, jakieś badziewie. Nie, to jest... To jest rękojeść od broni krótkiej, zabawkowej. Tak. Takie cudeńko. Co to za dziwne, dwadzieścia jeden na pięćdziesiąt skacze. No, nie może być nic fajnego. Kiedyś słyszałem, że Simplex tak na dwadzieścia dwa potrafi pokazywać obrączki złote. Więc no jak tu nie sprawdzić?
Lepszy na gardle.
Mówię, no rano wstajesz, zamulony, zamiast kawy to sztachniesz się gnojówą i chodzi jak zegarek.
Co tam masz? Masz coś fajnego?
Nie no, ale to <laughs> tak. Tili, tili, tili.
To jest kurde zboże, czy to jest jakiś poplon?
Jakiś poplon bardziej.
To nie wygląda za zbożem, nie? Mi się też tak wydaje właśnie.
Co to? Przez chwilę już myślałem, miałem nadzieję, że moneta to jest... A to nie jest od baterii chyba, denko. Jo.
Kto widzi liczby? No, znalazłem tarczkę od zegarka.
To jest do nagrania. To jest fajny.
I szukamy teraz dalej. Może znajdzie się jakiś złoty pasek od Rolexa.
To lubię. To lubię. On znalazł tą tarczę. Też coś takiego miałem.
A Krzychu ma kawałek dzwona. Ale tu wieje. Idziemy do lasu.
No i proszę Państwa, wracamy. Tu kurczę, to jest jak w, w tym, no. Nie wiem, jak to powiedzieć.
Na imprezie
No, na o, właśnie. Disco show zaraz zapuści. Uncu, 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 a, da, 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 da.
wjeżdża biała mewa.
O, już wjechać nie możemy nawet. Kurde.
Jedziemy.
Ale fajnie te światła się zmieniają.
E?
Jak ty to zrobiłeś?
Jest bajer, co?
No. O kurde.
Panie, to są drogie ledy.
No zobacz.
W ogóle to nie byle jaki bus.
Później coś, <laughs> później coś sobie tam wytniesz z tego. Ale fajnie to się przesuwa.